Latawce, szachy, koncerty, spotkania, a przede wszystkim mnóstwo dobrej zabawy. Tak wyglądały jubileuszowe 25. Dni Biskupca.
Z pewnością wszyscy czekaliśmy na te wakacje. Rok temu robiliśmy też wydarzenia, ale w dużo mniejszej, że tak powiem, odsłonie, a w tym roku dużo się dzieje nie tylko kulturalnie, ale też sportowo, także myślę, że wszyscy na to czekaliśmy. Widać, że frekwencja dopisuje.
Pierwszego dnia imprezy warto było spojrzeć w niebo, by zobaczyć zmagania latawców. Część z nich wykonana została własnoręcznie przez najmłodszych mieszkańców Biskupca, którzy wzięli udział w specjalnie przygotowanych wcześniej warsztatach.
Ja wymyśliłam projekt, żeby ze słońcem zrobić, bo jak wiadomo, każdy lubi słoneczne dni, chociaż czasami już niektórzy się boją tych słonecznych dni, że dostaną udar. A pomysł z falami to mama mi trochę tak podsunęła, bo teraz jest taki czas letni, no i każdy pomyśli, że będzie fajnie się pokąpać w wodzie.
Niektóre latawce wzniosły się wysoko ponad korony drzew.
To no niewiele trzeba, tylko po prostu mieć długą żyłkę i dobry sprzęt, taki kołowrotek. On się dobrze zwija i rozwija.
Turniej szachowy pokazał natomiast, jak wielu uzdolnionych szachistów mieszka w Biskupcu. Najlepsi otrzymali puchary, każdy zawodnik dostał także pamiątkowy medal.
Na pewno trzeba mieć trochę szczęścia też w tym wszystkim, ale tak gram regularnie. Należę do sekcji biskupieckiej szachów i oczywiście tutaj z ramienia Domu Kultury jeździmy na wszelakie turnieje, czy to wojewódzkie, czy gdzieś tam ogólnopolskie.
Kolejnym przystankiem imprezy był dawny poligon wojskowy, dziś strzelnica SKS Gryf Biskupiec. Tam wszyscy chętni mogą spróbować swoich sił w strzelaniu do tarcz. Odpoczynek nad wodą z dobrą muzyką w tle. O muzyczne doznania na plaży w Rukławkach zadbał Waldemar Iłowski. Razem ze swoją gitarą przeniósł wszystkich słuchaczy na tnący fale okręt za sprawą szant.
Śpiewam piosenki ludzi znanych, śpiewam piosenki osób, które lubię, śpiewam piosenki też własne, autorskie czasami. Biskupiecka publika jest fantastyczną publiką. Dlaczego? Dlatego, że dla tych ludzi enklawą jest fantastyczną, to są Rukławki. Jak oni tutaj przyjeżdżają, to oni chcą się zabawić.
Tylko większe przechyły, tylko silniejszy wiatr w opowieściach tych samych od lat.
Czasami żona musi mi wyłączać o pierwszej w nocy prąd, żebym zakończył śpiewanie.
Na plaży w Rukławkach nie zabrakło zarówno mieszkańców, jak też turystów, którzy na Dni Biskupca trafili czasem przypadkiem, a czasem całkowicie celowo.
Super. Jestem tutaj drugi dzień i naprawdę jest fajnie. Przyjechałam tutaj z rodziną, z przyjaciółmi. No i dowiedziałam się właśnie od siostry, że właśnie jest Dni Biskupca, dzisiaj są szanty, super, fajna zabawa. Bardzo mi się podoba.
Zawsze jest bardzo miło, bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Także z góry zapraszamy. Miłe miasteczko, mili ludzie, fajna atmosfera. Zapraszamy.
Fajnie, miło, można się zrelaksować, pogoda temu sprzyja, także fajny odpoczynek na plaży. Nasze okolice tutaj mazurskie sprzyjają temu klimatowi.
Imprezę zakończył pokaz tańca z ogniem w wykonaniu Teatru Tańca i Ognia Transfuzja.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.